Zobaczcie, co tutaj mamy. Na jednym z kontenerów znalazłem zdrapkę. Szczęśliwa piątka, słuchajcie. Można mieć to, można mieć to, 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 to. I tego jest dużo. Praktycznie tak myślę, to wszystko chyba prawie jest powtarzalne. Ale to jest niepowtarzalne. Czy ktoś ma zdrapkę z roku 1997, rozumiecie? Patrzcie, główna nagroda Opel Vectra. Normalnie patrzcie, Opel Vectra, masakra. Słuchajcie, a co mam z nią zrobić, no? Powiedzcie. Co robimy z tą zdrapą? Drapiemy komisyjnie? Drapiemy komisyjnie i normalnie ubiegamy się o Opla Vectrę? Czy jak? Czy ktoś po prostu by chciał kolekcjonersko tą zdrapkę nabyć, że tak powiem? Ponieważ niewątpliwie przedmiot, no niepowtarzalny, no. Jak ktoś pokaże, że ma zdrapkę z 97 roku, niezdrapaną, no to nieważne, co mówię, no nie? No ale mi się wydaje, że ciężko taką zdrapkę szczęśliwa piątka, zdrap, numer loteryjny, numer kontrolny, nie zdrapywać. No co robimy? Komisyjnie? Wygrywamy? Czy nagroda w konkursie? Zdrapka, możesz jeszcze wygrać Opla Vectrę. Patrz, jaka fura normalnie. Masakra. No, piszcie, co robimy z tą zdrapą.